Dzielni ludzie północy z Dale, ze szlachetnej krwi, królów bardów, którzy przywędrowali ze wschodnich dziczy. Niestrudzony lud, który podniósł z popiołów miasto Dale po pokonaniu smoka Smauga Straszliwego. Ludzie ulepieni z twardej gliny, stojący równie twardo na dwóch fundamentach. Odwadze i uporze. Te dwa filary każdego roku popychają kolejne karawany kupieckie bardingów ku nieznanym lądom, by tam szerzyć swoje wpływy i otwierać nowe szlaki handlowe. Nie straszne im ni trudy podróży, ni cień z puszczy, ni nawet goblińskie ostrza, bowiem zawsze towarzyszą im oprócz upartych kupców równie uparci i równie odważni wojowie, zawsze chętni, by, idąc w ślady króla Barda, pogromcy smoka, dowieść swego męstwa przed pobratymcami i przodkami. Jedna z takowych karawan zawitała właśnie dziś do wrót Złotego Dworu Edoras u podnóży góry Ered Nimrais, skąd ludowi jeźdźców przewodzi król Tengel. Gdy nasza karawana dotarła do bram Edoras, strażnicy, ubrani w tradycyjny strój Rohirrimów, dzierżący przy boku okrągłe tarcze, pomalowane w barwy zieleni i przyozdobione herbem białego rumaka, stojącego dumnie na dwóch tylnych tylko kopytach, podnieśli włócznie w geście powitania i ostrożności. Jeden z nich, starszy jegomość o długich, potarganych, brązowych włosach, witających się już gdzieniegdzie z siwizną, wyszedł na spotkanie. Witajcie w Edoras, odezwał się silnym i stanowczym głosem. Co was sprowadza na nasze ziemię? Przedstawcie swoje zamiary. Przywódca naszego korowodu, zaprawiony już w podróżach kupiec Elgrid, wyszedł mu naprzeciw i ukłonił się z lekka. Przybywamy z północy, z kraju Dale, szlachetni strażnicy Riddermarchii. Jesteśmy poddanymi króla Barda Smokobójcy. Celem naszym handel i odpoczynek przed dalszą podróżą. Nasze towary są dobrej jakości, a intencje wyłącznie pokojowe. Strażnik skinął głową, szybko omiatając wzrokiem mnie i pozostałych najemników.
Dobrze, ty i twoi towarzysze możecie wejść, ale wiedzcie, że prawa Edoras obowiązują wszystkich, którzy przekroczą jego mury. Szanujcie nasze zwyczaje, a znajdziecie i gościnę. Egrid ukłonił się raz jeszcze w wyrazie wdzięczności. Dziękujemy. Niechajże wszelkie potrzebne łaski spotkają sprawiedliwego króla Tengela i wszystkich jego poddanych. To mówiąc, machnął do nas ręką, a masywne drewniane wrota zaczęły leniwie skrzypieć, otwierając przed nami swoje podwoje. Zostaliśmy powitani przez widok ruchliwego, przepełnionego gwarem miasta, rozciągającego się od stóp wzgórza aż po sam jego szczyt, z którego dumnie spoglądała teraz na nas złota sala dworu Meduseld, otoczona przez liczne drewniane domostwa. Na niejednym dachu dało się dostrzec jakąś ozdobę w kształcie konia, co zamożniejsi mieszkańcy mogli poszczycić się rzeźbą pokaźnych rozmiarów, ale nawet najubożsi mieli choć jakiś prosty drzeworyt przy wejściu do chaty. Powiew wiatru przyniósł ze sobą przyjemny, wiosenny zapach wysokich traw porastających równiny wokół, zmieszanych z wątpliwej z kolei przyjemności wonią końskiej derki. W powietrzu rozbrzmiewały też odgłosy rżących rumaków i stukot kopyt o brukowane lub wykładane deskami uliczki. Każdy krok przypominał nam, że jesteśmy w centrum kraju władców koni. Nawet gdy staraliśmy się udawać, że nie widzimy wierzchowców co i rusz przecinających naszą ścieżkę. Nie zwlekając, skierowaliśmy się, a jakżeby inaczej, do najbliższej gospody, którą wskazali nam przechodnie. Karczma pod kulawym gniadoszem, bo takie miano nosił ten przybytek, okazało się miejscem zupełnie niegodnym swojej nazwy, bowiem prezentowało się nad wyraz dostojnie. Starannie pomalowane okiennice pozwalały dojrzeć co nieco z tego, co dzieje się w środku. Rzeźby końskich głów na skraju dachu przyciągały spojrzenia i oddawały swoisty hołd jeździeckiemu dziedzictwu miasta, a solidne drzwi z pięknie zdobionymi żelaznymi zawiasami broniły dostępu do wnętrza. Nie mając ochoty czekać ani chwili dłużej, popchnąłem drzwi. A te z łoskotem otworzyły się i wnet wylała się za nich przytulna, karczemna atmosfera. Powietrze wypełnił aromat obfitych posiłków i kojący żar paleniska. Pomieszczenie było słabo oświetlone przez gdzieniegdzie wiszące pochodnie, stojące sporadycznie na stołach grube świece i delikatne łuny słońca, próbujące wedrzeć się czy to przez uchylone okiennice, czy szczelinę między zamykanymi właśnie przez moich towarzyszy drzwiami. Miejscowi i podróżni siedzieli jednako na długich drewnianych ławach, przy porządnie wykonanych stołach, zaangażowani w raczej ciche rozmowy.
Skierowałem swoje kroki prosto do szynkwasu, za którym stał już karczmarz. Łysiejący, aczkolwiek brodaty dziadek o sympatycznym wyrazie twarzy. Leniwie przecierał drewniane kufle i gliniane kubki. Witajcie, strudzeni wędrowcy! Powitał nas od razu, gdy się zbliżyliśmy. Proszę, proszę, usiądźcie przy ogniu i rozgoście się, zaraz przyniesiemy jakieś strawy. Nim strawy, wtrąciłem się szybciej niż najruchliwszy rohirrimski rumak, to najpierw podaj, proszę, mości karczmarzu, dzbany piwa. Przybywamy z północy. Nie przywykliśmy jeść bez piwa czy miodu. O, to się rozumie, to jak z północy to, to zaraz każę odszpuntować beczułkę czegoś ciemniejszego, co by, no wiecie, rozgrzać zmarznięte serca i rozweselić strudzone widzę twarze. Zasiadłem więc czym prędzej przy ogniu, rozgrzewając dłonie z ostatnich mrozów tej wiosny. Chwilę po tym, jak przyjemny żar zaczął rozlewać się po całym ciele, przed nosem wylądował kufel smolistego ale. Gdy tylko go podniosłem i uszczknąłem odrobinę piany tworzącej piękną, biało-brązową koronkę, natychmiast nozdrza wypełnił mi przecudowny, słodki aromat. Trunek był cielisty i ciężki, tak jak lubię. Niczym nie ustępował temu, który przywoziliśmy do Esgaroth z Żelaznych Wzgórz. Chociaż lepiej tego nie wspominać w towarzystwie krasnoludów. Nim zupełnie zanurzyłem wąsy w lokalnej ambrozji, z błogiego letargu zaczęły wytrącać mnie rozmowy grupki Rohirrimów siedzących przy stole obok. Dyskutowali bardzo żwawo, choć dość cicho, przeplatając słowa gniewnymi pobrykiwaniami. Zdaje się, że rozprawiali o atakach plemion z Dunlandu na ziemię wokół brodów na Isenie. Ich słowa niosły ze sobą mieszaninę zaniepokojenia i frustracji, a gwałtowne gesty wskazywały na istotę sprawy. Przed wyprawą wywiedziałem się co nieco o tych ziemiach, to też słyszałem też o najazdach ludu zwanego Dunlendingami na terytorium Rohanu. Podobnoż stan taki trwa już od wieków, od kiedy władcy koni wyparli ich z tych ziem daleko, najpierw za rzekę, a potem aż za góry mgliste. Brody na rzece Isen to z kolei strategiczne punkty, jedyne łatwe wejście do kraju Rohirrimów od zachodu, co czyni je cennymi zarówno w czasach pokoju, jak i wojny. Nadstawiłem więc ucha jeszcze bardziej. Kto wie, gdzie poniosą nas dalej ścieżki, więc no, warto wiedzieć, co dzieje się wokół. W miarę gdy konwersacja trwała, udało mi się wyłapać, że plemiona Dunlendingów stały się coraz odważniejsze w swoich wypadach. Coraz śmielej napadają na przygraniczne zagrody, grabią ziemię, porywają kobiety. Poważyli się podobnoż zaatakować nawet patrol marszałka zachodniej Bruzdy. Pojawiło się też kilka imion, między innymi lokalnych możnych, którzy organizują się, budując umocnienia, rekrutując ludzi i szukając wsparcia w walce z wrogiem również poza granicami swojego kraju.
Poczucie obowiązku i lojalności, jakie ci ludzie mają dla swojej ojczyzny, zdawało się niezaprzeczalne. Ich słowa i sposób, w jaki je wypowiadali, pokazywał, że postrzegają wyzwania stawiane przez najeźdźców nie z przerażeniem, lecz bardziej jako test ich siły i determinacji. Ech, niespokojne czasy, pomyślałem. A w zasadzie, jak się okazało, również powiedziałem cicho pod nosem, bo Egil, jeden z członków karawany, spojrzał na mnie i pokiwał głową. W jego spojrzeniu dało się dostrzec, że również przysłuchuje się trwającej rozmowie. Jakie masz teraz plany? Zapytał po chwili. Wracasz z Elgierdem do Dale? O, jeszcze nie wiem, odparłem zamyślony. Wprawdzie robota nie jest zła, ale czekają nas teraz na północy największe roztopy. <laughs> Na samą myśl odechciewa mi się marszu. <laughs> Zaśmiał się głośno. No prawda to, prawda. Nie pomyślałem o tym, ale teraz jak mi przypomniałeś, co nas tam najpewniej czeka w przyszłym tygodniu, to i sam zaczynam się zastanawiać, czy nie warto się zaciągnąć tutaj. Chociaż z końmi to jestem raczej na bakier, a i jadło mają tutaj takie sobie. To mówiąc, zamieszał dwa razy drewnianą łyżką w misce zupy. Myślałem, żeby ruszyć dalej na południe, odparłem. Do kraju ludzi zachodu? Co cię tam ciągnie? Słońce przez cały rok. Przecież złoto, dzierlatki i orków mamy u siebie. A i na pewno nie mają tam tak dobrego piwa. Na południu to podobnież tylko wino piją, tak słyszałem. <laughs> Też tak słyszałem. Uśmiechnąłem się, przecierając pianę z brody. Ale powiedzmy, że kierują mnie tam stare sprawy, obietnice, które złożyłem. Już i tak na zbyt długo to odkładałem. Kwestia nie tego, czy ruszać do Gondoru, tylko kiedy. Miałem ruszyć jesienią, ale tak się to jakoś złożyło, że przezimowałem jeszcze w Dale. Ale teraz... Egil, wciąż jeszcze walcząc ze sobą, czy dalej próbować jeść zupę, czy już sobie odpuścić tę nierówną batalię, pokiwał głową, nie mówiąc nic, ale wzrokiem wydawało mi się, że wykazywał zrozumienie dla mojego poczucia obowiązku. Gdy już kufel zaczynał świecić pustkami, a ja zbierałem się, by sięgnąć do dzbana po dolewkę, nagle w drzwiach tawerny zjawił się zdyszany młodzieniec, trzymający przy pasie grubą, skórzaną torbę. Rozejrzał się po sali, podszedł żwawo do szynkwasu i zapytał o coś. Staruszek pokiwał głową i wskazał palcem w kierunku naszego stołu.
Chłopak skłonił się lekko, po czym szybkim krokiem skierował się do nas. Yy, yy, szukam niejakiego Arno z Esgaroth. Yy, znajdę go wśród was? Zapytał, rozglądając się niepewnie po całej naszej kamraterii. Chłopaki zaczęli rzucać mi ukradkowe spojrzenia, ale nikt się nie odezwał. A kto pyta? Odezwałem się w końcu. Mam dla niego przesyłkę od przyjaciela. Weźcie Arno? Zapytał po raz kolejny, mierząc mnie wzrokiem od stóp do głów. Zdaje się, że opis się w miarę zgadza. A jaki był opis? Dociekałem dalej. <laughs> Pan wybaczy, odparł chyba nieco skrępowany, ale nie wiem, czy mogę. No mówże! Nakazałem mu już z lekka poirytowany. Eee, tak, e, średniego wzrostu, ogolony na łyso, bujna kasztanowa broda i wąs, dobrze zbudowany. Wzrok ma zwykle poważny, choć czasem ośli, w czym ujawnia się jego uparta natura. Odpowiedział szybko, nieco łamliwym głosem, po czym równie szybko dodał, ale to jest cytat, na moje wcale nie ośli, jedynie poważny. Zmarszczyłem brwi i skrzywiłem oczy w wcale nie oślim, a jedynie gniewnym wyrazie. Daj mi to, powiedziałem, ignorując chichotanie towarzyszy, w tym Egila, który zaczął wydawać z siebie irytujące ośle dźwięki. Mężczyzna podał mi list, spojrzałem na pieczęć. Była tam runa G, ukształtowana w bardzo charakterystyczny sposób. Wstałem więc od stołu, starając się nie sprawiać wrażenia podekscytowanego, ale szybkim krokiem, jakim udałem się bliżej paleniska, prawdopodobnie już zdradziłem się w oczach co bystrzejszych obserwatorów. Przełamałem pieczęć i rozwinąłem pergamin. Moim oczom ukazał się tekst pisany bardzo wymyślnym, dostojnym piórem. Pełne było długich pociągnięć i zawijasów, przywodzących na myśl zapiski elfów z kraju Thranduila, z którym czasem robiliśmy interesy. Drogi przyjacielu, piszę do ciebie ten list, popalając fajkowe ziele i siedząc pod rozbrykanym kucykiem przy tym samym stole, przy którym zwykliśmy razem zasiadać. <coughs> Wieści, które ostatnio do mnie dotarły, mówią, że znajdujesz się teraz wiele mil na południe stąd, dosiadając najpewniej rumaka u boku władców koni z Riddermarchi. Ufam, że wziąłeś ze sobą wystarczająco duże zapasy starego Tobiego. W przeciwnym razie będziesz tęsknił za samotnią Eriadoru znacznie bardziej niż ci się wydaje. Oj, zapewniam cię.
Tak. A gdy wziąłem do ręki pióro, moją intencją było opowiedzieć ci o powodach, dla których doradzałem ci, byś jeszcze nie wyruszał do Gondoru. Namiestnik Ecthelion jest wprawdzie mądrym człowiekiem i z pewnością nie zawaha się wykorzystać twoich talentów w dobrym celu. Ale jego pierworodny jest mniej więcej w twoim wieku. Denethor jest dzielny i dumny. Zbyt dumny. Obawiam się, że to może sprawić, że będzie ignorował twoje rady, czy nawet odnosił się do nich z wrogością. Później przypomniałem sobie, co sam sobie mówię od czasu do czasu. Zadanie, którego się przedsięwziąłem, polega na inspirowaniu wolnych ludów i popychaniu ich ku działaniu. Nie jestem tu, aby okradać ich z wolności wyboru. Mówią, że nawet najmądrzejsi z mędrców nie są w stanie dostrzec, dokąd zmierzają wszystkie ścieżki. A więc kimże ja jestem? Z pewnością żadnym z tych mędrców, żeby mówić ci, co powinieneś czynić. Tylko ty sam możesz decydować, co robić z czasem, który został ci dany. Proszę, przyjmij jednak poradę, coś czego sam nauczyłem się podczas niejednej przygody. Nie mierz się ze swoimi wyzwaniami samotnie, a towarzyszy dobieraj z rozwagą. Wśród wolnych ludów Śródziemia jest mnóstwo dzielnych dusz, które mogą wspomóc cię w twoich trudach. Elfy, krasnoludy czy ludzie. Nawet mały lud z Shire może okazać się użyteczny. No, pewnością okazał się takowym dla mnie. Jeden z moich dobrych przyjaciół zbyt późno odkrył, że w tych istotkach jest coś więcej, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Mam nadzieję, że ty nie popełnisz tego samego błędu. Twój zawsze wierny Gandalf. Spojrzałem w ogień, potem znów na list, w ogień, na list. Słowa w nim zawarte przywołały mnóstwo wspomnień. Wspomnień z czasów, gdy w moich podróżach chodziło nieco więcej niż tylko przewóz towarów z miasta do miasta za kilka srebrników. Gdy migoczący blask ogniska tańczył przed oczami, słowa Gandalfa pływały się w myślach, wciągając mnie w krainę wspomnień i, no, powiedzmy, kontemplacji. Jego głos, który słyszałem w głowie podczas czytania, był doskonale wyraźny, tak jakby stał tuż obok, wypuszczając co chwilę dymne kręgi. Zdawało mi się nawet, że czuję woń starego Tobiego. <laughs> Szybko jednak rozwiałem te myśli, gdy poczułem na ramieniu dłoń Egila. Wszystko w porządku?
Tak, tak, stary znajomy. Odparłem krótko, po czym cisnąłem kartkę w płomienie. No, trzeba dokończyć to piwo i się zbierać. Widzę, że stary Elgrid już się powoli szykuje do wyjścia. A nam nie płacą za chlanie, tylko za pilnowanie Egilu. Skrzywił się delikatnie. Kapitan Arno, zawsze śpieszny do obowiązków i nieskory do zabawy. Już mi się przypomniało, dlaczego z panem podróżuję. To mówiąc, odwrócił się i odszedł w kierunku stołu, chichocząc pod nosem. Ech, machnąłem na niego ręką i rzuciłem jeszcze ostatnie, pożegnalne spojrzenie na trawiony przez ogień pergamin. Stając u stóp złotej sali Meduseld, nie dało się nie odpłynąć choć na krótką chwilę, podziwiając to majestatyczne dzieło ludzkich rąk. Nawet jeśli wcześniej miało się okazję oglądać krasnoludzką fortecę w Samotnej Górze. Ach, taki zaszczyt kiedyś mnie spotkał. Sama już nazwa sali niesie ze sobą ciężar historii i symboliki, przywołując obrazy wielkich czynów i niezmierzonej szlachetności poprzednich władców Rohanu. Istne świadectwo dumnej kultury i królewskiego dziedzictwa Rohirrimów. Budowla wznosiła się na samym szczycie wzgórza, oferując wspaniały widok na otaczający krajobraz płaskiej doliny, od południa i wschodu otoczonej wysokimi, przyobleczonymi w biel górami. Ściany sali zbudowane były z solidnego, pięknie rzeźbionego dębowego drewna, ozdobionego dekoracyjnymi wzorami, wśród których motyw przewodni wyznaczały dzikie rumaki. Odrobina skupienia, połączona z osłonięciem wzroku przed popołudniowym słońcem, pozwalały dostrzec, że dach dworu był ciasno pokryty starannie utkaną i ułożoną warstwami strzechą, gdzieniegdzie opatrzoną poprzecznymi belkami, z których nieśmiało wyglądały kolejne zdobienia. Drzwi, czy raczej wrota, były wysokie na z lekka trzy metry, a ich masywna konstrukcja była przełamywana przez równie wytworne płaskorzeźby. Zwłaszcza kolumny, stojące na flankach niczym wieże strażnice, wyróżniały się przykuwającymi uwagę drzeworytami, obrazującymi najróżniejsze sceny z udziałem Rohirrimów. Pełno wśród nich było bitew, walk, oczywiście też szarż konnicy i uniesionych w górę mieczy. Wejście sprawiało wrażenie z jednej strony gościnnego, zapraszając do środka wszystkich, którzy chcą skąpać się w majestacie kryjącym się w dworze. Z drugiej zaś strony było na tyle imponujące, że wręcz przytłaczało, dając wyraz, jak potężna persona musi piastować władzę nad tą krainą. Przewodniczący karawany przedstawił nas strażnikom, wskazał też ręką na kufer z podarkami dla króla, a po krótkiej wymianie zdań gwardziści odebrali nam broń, po czym otworzyli szeroko wrota, zapraszając nas do środka.
Wnętrze Meduseld było nie mniej imponujące. Główna komnata była bardzo przestronna i dobrze oświetlona blaskiem ogni skaczących pomiędzy kolumnami. Ściany zdobiły piękne gobeliny i sztandary przedstawiające historię ludu Rohanu. Wśród płótna królowała zieleń ze złotymi i białymi akcentami, a centralne palenisko miło trzaskało ciepłem, rzucając na ściany tańczące cienie. Na drugim końcu sali znajdował się tron, również będący dziełem sztuki najlepszych stolarzy. Misternie rzeźbione drewno było ubogacone przez drogocenne metalowe okucia i kamienie mieniące się w blasku pochodni. Nieśmiało podeszliśmy w jego kierunku, będąc ciągle pod baczną obserwacją żołnierzy. Tron był pusty. Macie się zachowywać, szepnął Elgrid. Wprawdzie król spędził większość swojego życia w innym kraju i podobnież jest przychylny obcokrajowcom, wcale nie z rzadka ich werbując, a i nawet przemawiać woli we wspólnej mowie, zamiast w lokalnym języku. Ale mówią też, że bardzo zwraca uwagę na dworskie maniery. Wy dworskich manier no nie macie, więc postarajcie się zachowywać chociaż jakiekolwiek. Uśmiechnął się krzywo. Po dłuższej chwili z jednej z bocznych sal wyszedł dumny, wysoki mężczyzna, odziany w pięknie zdobione szaty, kolorem i wzorem przypominające wiszące na sali gobeliny. Usiadł na tronie, poprawił długie, lekko kręcone włosy w kolorze ciemnego blondu i zaczął nam się dokładnie przyglądać. A gwardzista stojący obok odezwał się dumnym, ciężkim głosem. Przybysze, stajecie przed obliczem króla Tengela, syna Fengela, szesnastego króla Riddermarchi, pana na Edoras, władcy wschodniej i zachodniej Bruzdy, wschodnich i zachodnich pól, Woldu, Nankurunir i zachodniej Marchi. Okażcie należyty szacunek. Natychmiast się ukłoniliśmy. Każdy jak potrafił. Ja chyba nawet wypadłem w miarę dostojnie. Może to ten list od Gandalfa przypomniał mi, jak klepał mnie kosturem po plecach, gdy nie dość dobrze skłaniałem się przed elfickimi panami. A więc? Odezwał się wyjątkowo ciepłym i pogodnym głosem król Tengel. Cóż sprowadza do mnie poddanych dzielnego króla Barda? Elgrid postąpił nieco naprzód. Yy, najłaskawszy panie, przede wszystkim przynosimy przeto przed twe oblicze skromne dary prosto z ziem północy, jako wyraz naszego szacunku dla ciebie i całego twojego rodu. To mówiąc, pstryknął palcami i machnął ręką w naszym kierunku. Pośpiesznie przesunęliśmy skrzynię i uchyliliśmy wieka. Wewnątrz było sporo dobrej jakości grubych futer, najróżniejszych zwierząt, jakie można spotkać w Dale. Król spojrzał na zawartość, nie podnosząc się z tronu, po czym wskazał strażnikom, by zabrali podarek. Dziękuję wam w imieniu swoim i mojego ludu. Plotki o hojności bardingów zdaje się nie kłamały. Wasze dary z radością przyjmuję. A teraz śmiało, przedstawcie swą sprawę.
Po tych słowach Elgrid zaczął, najpierw nieco nieśmiało, ale z czasem coraz pewniej, prowadzić swoje negocjacje. Chciał uzyskać jak najlepsze warunki dla prowadzenia wymiany handlowej. Oprócz argumentów bardziej wyniosłych, jak powoływanie się na odwieczne więzy ludów Rhovanionu, pojawiły się też bardziej przyziemne i twardsze oferty. Ot choćby reeksportu towarów z Rohanu do kraju elfów na północy. My w międzyczasie przez te długie minuty wodziliśmy oczyma po sali, po raz kolejny dając się przytłoczyć pięknie tego miejsca. Kto wie, może i Dale kiedyś odzyska swój dawny blask. Chwilę to trwało, ale w końcu negocjacje się zakończyły. Król Tengel okazał się wprawnym dyskutantem, ale i nasz poczciwy handlarzyna nie ustąpił mu pola. Sądząc po jego minie, wynik rozmów był zadowalający. A więc niech tak będzie. Każę przygotować stosowne dokumenty. Czy to już wszystko? Powiedział władca Rohanu, znowu rzucając nam ciepłe, tym razem pytające spojrzenie. Yy, tak, wasza wyso... Zaczął Elgrid, ale przerwałem mu w pół słowa, mówiąc: Wasza wysokość, jeśli można... Król odwrócił głowę w moją stronę i skinął dłonią w zapraszającym geście. Postąpiłem kroku, gdy zaskoczony kupiec wycofał się do pozostałych. Zwoł mnie Arno. Jestem synem Bjorna, syna Ulfra. Ja i moi przodkowie pochodzimy z miasta na jeziorze i z dziada pradziada we krwi mamy stal. Wraz z tą wyprawą do twych włości kończy się moja służba na szlaku. Planowałem ruszyć na południe, by swoje zdolności zaoferować namiestnikowi Ektalionowi. Jednakże doszły mnie słuchy, że i na zachodnie włości władców koni padł cień. Gobliny z gór mglistych powoli zapominają o bitwie pod Samotną Górą, a orkowie z gór białych coraz śmielej się panoszą. Podczas podróży dowiedziałem się, że i z Dol Guldur też znów mroki rozlewały się na okoliczne ziemie. A z kolei dziś w karczmie zasłyszałem o atakach ludów z brązowych wzgórz na brody na Isenie. Niech mi wasza wysokość wybaczy śmiałość. Ale zdaje mi się, że trudne czasy stoją również i u wrót Riddermarchi. To też chciałbym zaoferować swój miecz. Nieraz już on krwi upuścił, ale zawsze w słusznej sprawie, to mogę zapewnić. Po tych słowach uklęknąłem na jedno kolano, z głową wpatrzoną w podłogę, w akompaniamencie szeptów, które rozlegały się po całej sali, nie tylko wśród moich pobratymców, ale również miejscowych dworzan. Król nic nie mówił. Nie widziałem jego twarzy, ale miałem poczucie, że jest pogrążony w zamyśleniu.
Kolejne minuty mijały, wróć, sekundy, choć mnie zdawało się wtedy, że minuty, albo i cała wieczność. Powstań, Arno, synu Bjorna. Rozległ się w końcu doniosły, acz nadal ciepły głos, a ja powoli stanąłem na równe nogi. Nie lada odwagi potrzeba, by poważyć się na zwrócenie królowi uwagi na kłopoty trapiące jego ziemię. Lecz sama prawda płynie z twych ust. Cienie się budzą i na południu, gdzie rozciągały się włości mądrego Ekteliona, i na północy, choć zdawało się, że twój król i krasnoludy już się przepędziły na dobre. I zaprawdę zło czai się też w zakamarkach naszych ziem. Skryte przed światem, kąsa tam, gdzie się najmniej go spodziewa. Zawsze boleśnie, niczym jadowity wąż. Ostatnie lata pokazały mi, że nawet ci, których uważałem za przyjaciół, rzekomo nawet najmądrzejsi z mądrych, przybrani w białe szaty, nie są godni mojego zaufania. Ale nie jesteś pierwszym odważnym obcokrajowcem, który oferuje mi swój miecz. Kilku już stawało u boku Rohirrimów w ostatnich latach, wysławiając się odwagą na równi z Eorlingami. I jako ich, tako i twoją służbę z radością przyjmuję.